Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku powiem Wam, w jaki sposób przygotować się do przeglądu technicznego, czyli tego corocznego, który zawsze wykonujemy. Otóż są oczywiście bardzo istotne kwestie dotyczące sprawności technicznej naszego pojazdu, nie ma tu żadnej dyskusji, ale jest jeszcze bardzo istotna, kto wie, czy nie najważniejsza kwestia, która zaważa o tym, czy nasz samochód przejdzie przegląd, czy też diagnosta będzie się czegoś czepiał. Zapraszam Was do oglądania. Właśnie dzisiaj jest ten dzień, kiedy wybieram się na przegląd techniczny mojego Fordzika. W jaki sposób się do tego przygotować? Oczywiście przegląd, czyli stan techniczny waszego pojazdu, nie może tutaj wzbudzać żadnych kontrowersji, musi być on należyty. Ale o co chodzi? Otóż słyszałem, że są sytuacje, gdzie diagnosta się najzwyczajniej czepia. Oczywiście, jeśli tutaj kwestia dotyczy jakiegoś bezpieczeństwa waszego pojazdu i coś jest niesprawne i nieprawidłowo funkcjonuje w waszym pojeździe, no to tutaj nie mamy co do dyskusji. Tu nie jest czepianie się, tylko dbanie najzwyczajniej o wasze bezpieczeństwo. Ale o co chodzi z tym czepianiem się? Otóż słyszałem, że na przykład przeglądu pojazd nie przechodzi ze względu na brak chlapacza z tyłu, czyli jeden chlapacz jest, drugiego nie ma i w tym momencie diagnosta już nie podpisuje. Oczywiście są to braki w wyposażeniu, ale czy bezpośrednio wpływają na wasze bezpieczeństwo na drodze i poruszaniu się z innymi uczestnikami ruchu? No bym tutaj polemizował. Co jeszcze z sytuacji, którą miałem nawet w zeszłym roku, gdzie podjechałem na przegląd i za mną zaraz, kiedy oczekiwałem na pieczątkę, bo mój samochód prawidłowo przeszedł przegląd, oczekiwałem na pieczątkę od diagnosty, podjechał inny akurat Fordzik. Z racji tego, że też Fordzik, to zapytałem się, czy na przegląd. Powiedział, że powtórny, ponieważ nie został podpisany przegląd. Dlaczego? Otóż chodziło o rdzę na nadkolu. Rzeczywiście dla mnie to była sytuacja też dosyć kontrowersyjna, o ile jak najbardziej tutaj gdzieś przerdzewiałe kielichy na amortyzatorach lub też inna taka rdza gdzieś wlew paliwa, któreś części, które mogą odpaść. Jak najbardziej tutaj oczywiście nie ma co dyskutować. To wpływa bezpośrednio na nasze bezpieczeństwo, ale co jeśli ta rdza była na nadkolu i jeszcze dodatkowo co kierowca mnie poinformował, oczywiście jeśli mówił prawdę, nie był to żaden mój znajomy, tylko po prostu przejazdem kierowca, który udał się na przegląd. Poinformował mnie, że to było delikatne ordzewienie na nadkolu. Zresztą jak to każde samochody, które już swoje latka mają, taka sytuacja się zdarza. No i przez to nie został podpisany przegląd. Widziałem, jak to było już zrobione, bo przyjechał na powtórny przegląd, czyli podpisanie ponownie i rzeczywiście tam była ślad, czyli widoczność tego, że malowanie było gdzieś w okolicach nadkola. Jak najbardziej tutaj też bym to uwzględnił jako zwyczajne czepianie się. O co chodzi w tym czepianiu się? Otóż słuchajcie, najważniejsze jest, kiedy przyjeżdżacie z waszym samochodem do przeglądu technicznego, aby diagnosta miał te pierwsze wrażenie pozytywne waszego samochodu. W jaki sposób to zrobić? Pierwsze co ja, kiedy się udaję na taki przegląd, jadę na myjnię i nadzwyczajnie myję swój samochód. Odkurzam go w środku, czyszczę, jakiś zapaszek, choineczka zapachowa tutaj też robi rolę. Jeśli diagnosta widzi, że wjeżdżamy samochodem, o który dbamy, który wygląda bardzo atrakcyjnie na pierwszy rzut oka, czyli najzwyczajniej jest umyty, nie jest brudny i jak wysiadamy, nie wysypują się tam jakieś papiery, śmieci, pełno piasku, gdzie często wjeżdżamy na tą stację diagnostyczną, ona jest wyczyszczona, diagnosta musi dbać o tą czystość. Jeśli my dodatkowo od razu wysiadając nabrudzimy mu, nabłocimy, bo z naszego samochodu wysypuje się piasek i śmieci, od razu on będzie negatywnie najzwyczajniej nastawiony do naszego pojazdu. I tutaj będzie szukał dziury w całym, czyli będzie szukał, pomimo tego, że na przykład wszystko będzie prawidłowo, hamulce prawidłowe, amortyzatory, wszystko w normie, spaliny i tak dalej, to będzie szukał dziury w całym, czyli gdzieś doszuka się jakiejś kwestii, która może wpłynąć na przegląd techniczny naszego pojazdu. Co tutaj z ciekawostek, jeśli akurat kiedy miałem przegląd w innym pojeździe, nie był to Ford, jeszcze poprzedni mój to Opel Astra, gdzie przyjechałem na przegląd i też tak samo jak mówię, samochód był wyczyszczony, umyty, zadbany, także tutaj ten pierwsze wrażenie, myślę, było bardzo pozytywne według diagnosty. Stan techniczny, powiedzmy, że był sprawny we wszystkich normach, Astra się mieściła, ale miałem przepaloną jedną żarówkę od biegu wstecznego, czyli od żarówkę cofania. I tutaj w tej kwestii no nie zauważyłem, po prostu sprawdźcie sobie też oczywiście te wszystkie żaróweczki, aby tu nie było żadnej dyskusji, bo te wszystkie oświetlenie naszego pojazdu no musi być sprawne i aby za głupotę nie został podpisany przegląd, także przed jeszcze wyjechaniem na stację diagnostyczną sprawdźcie, czy oświetlenie waszego pojazdu jest prawidłowe. I co w tej kwestii mojej, kiedy mój samochód nie miał sprawnej żaróweczki, diagnosta, myślę, że oceniając całokształt mojego pojazdu, czyli widział, że dbam o samochód i wygląda on bardzo pozytywnie na pierwszy rzut oka, sprawia dobre wrażenie, podpisał mi ten przegląd i tylko poinformował, zaraz mam się udać do zakładu mechanicznego, aby wymienić żarówkę. Myślę, że tu właśnie odegrało rolę ta kluczowe pierwsze wrażenie. Co jeśli by była inna sytuacja, czyli mój samochód by był zaniedbany, pełno kurzu w nim, śmieci i to, co mówiłem, diagnosta by te pierwsze wrażenie miał niezbyt pozytywne do naszego samochodu. Oczywiście nie byłoby tu mowy, aby przymknął oko na coś takiego jak żaróweczka. Ja udaję się w tej chwili na myjnię, udaję się do stacji diagnostycznej, zobaczycie, jak to wygląda, postaram się coś dla Was nagrać i po całym przeglądzie mojego Fordzika poinformuję Was, jak to wyglądało. Zapraszam Was na dalszą część.
Podczas takiego przeglądu technicznego diagnosta ocenia stan naszego pojazdu. I tutaj najważniejsze oczywiście kluczową rolę odgrywają hamulce. Tutaj nie tylko one muszą być sprawne i dobrze hamować, ale muszą hamować równomiernie, aby ta różnica pomiędzy prawym a lewą stroną nie była zbyt duża i nie powodowała znoszenia naszego pojazdu gdzieś na boki. Oczywiście druga kwestia, amortyzatory, czyli te amplitudy drgań, mocowanie akumulatora, jeśli chodzi o silnik, jakieś niepokojące wycieki w silniku, zapocenia i tego typu rzeczy. Zapewne diagnosta zajrzy pod Waszą maskę. Oczywiście pełne oświetlenie, klaksonik, wycieraczki, czyli wszystko to, co funkcjonuje w naszym pojeździe i jest na wyposażeniu, musi być sprawne. Może tutaj czujniki parkowania, gdzieś podgrzewanie przedniej szyby, które jest takim dodatkowym wyposażeniem. Tu nigdy nie miałem sytuacji, żeby to diagnosta sprawdzał, bo oczywiście nie jest to jakby obowiązkowym wyposażeniem pojazdu, czyli te całe obowiązkowe wyposażenie pojazdu, które jest uwzględnione kodeksem ruchu drogowego do dopuszczenia danego pojazdu do ruchu, musi być sprawne. I tutaj diagnosta ocenia wszystkie te sytuacje. Dobra, wracajmy do mojego pojazdu. Mam tutaj zeszłoroczny wydruk z przeglądu technicznego i tegoroczny, ponieważ zawsze podczas tego przeglądu proszę o taki wydruk, aby sobie porównać te kwestie, czy coś niepokojącego się dzieje z samochodem, czy też wszystko jest prawidłowo. I tutaj tak wyglądają wyniki pomiarów mojego pojazdu. Odnośnie osi przedniej to skok Na amortyzatorach 22 mm w zeszłym roku, w tym roku 23, czyli tak jakby się polepszyło. Dziwne. Ok, prawa strona tak samo, 23 w zeszłym roku, a 24 w tym roku, czyli tutaj jest milimetr różnicy. Jest to oczywiście sytuacja jak najbardziej dopuszczalna. I kontrola zawieszenia w procentach 64% w zeszłym roku, w tym 63%, czyli o 1% te zawieszenie już się pogorszyło. Prawa strona jest 62 i w tym roku również 62, tam z małym przecinkiem. I tutaj o co chodzi? Ta różnica nie może wynosić powyżej 30%. Czyli te hamulce na tylnej osi już sprawiają jakąś uwagę, zwracają, czyli już powinniśmy się nimi zająć, sprawdzić, czy coś tam niepokojącego się dzieje. Najlepiej zwyczajnie na początek przeczyścić sobie cylinderki, czy też prowadniczki, nasmarować, przesmarować. Myślę, że to będzie główny wpływ. I sprawdzić oczywiście stan klocków hamulcowych. No i to będzie na moim kanale, myślę, także subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnego odcinka. Jedziemy dalej. Co do osi tylnej, tutaj 2,30 w zeszłym roku, 2,30 w tym roku i prawe koło 2,40 w zeszłym roku i 2,30 w tym roku, czyli tak jakby wyrównała się oś tylna. I w tej kwestii często ubolewam nad podejściem dużej części osób do przeglądu technicznego, że jest to przymusowe zło, które przejść musi nasz samochód. Nie chodzi o to. Trzeba tutaj zmienić też swoje nastawienie i swoje podejście. Jest to przegląd, który ma odpowiadać za nasze bezpieczeństwo i też innych uczestników ruchu drogowego, czyli tych, którzy się poruszają na drodze, gdzie jakby niesprawny nasz pojazd może też bezpośrednio wpłynąć na ich bezpieczeństwo. Więc jeśli nie myślimy o sobie, to chociaż pomyślmy o innych. Mam nadzieję, że rozwiałem Wasze wątpliwości dotyczące, w jaki sposób się przygotować do przeglądu technicznego pojazdu. I nie chciałem tutaj Wam w tej kwestii mówić, jak każdy podzespół sprawdzić i tak dalej, co trzeba zrobić, co przeczyścić. Sprawdzić należy te podstawowe elementy. Jeśli chcecie coś więcej, to oczywiście naprawy, tak jak mówiłem, układów hamulcowych znajdują się w zakładce wideo na moim kanale, nagrałem już dla Was, także zobaczcie sobie, jak to wygląda, jeśli coś jest nie tak niepokojące w Waszym samochodzie, także przed przeglądem sobie zweryfikujcie ten stan, ale to, co mówiłem, najważniejsze jest te pierwsze wrażenie, aby ono było pozytywne i aby nasz samochód najzwyczajniej nie sprawiał zagrożenia w ruchu drogowym dla innych uczestników, czego sobie i Wam życzę. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!